Siema, witam Was w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj poruszę taką na szybko kwestię. Mamy piątek, dokładnie 25 października. Wczoraj urodziny miał mój tata, więc jeżeli to ogląda, to jeszcze raz wszystkiego najlepszego. A już <laughs> przechodząc do sedna, pierwsza sprawa, jaką chciałem dzisiaj poruszyć w dzisiejszym materiale, jest taka, że no, jak to bywa w życiu, nie myli się tylko ten, kto nic nie robi, więc no ja się pomyliłem parę razy i w ostatnim czasie troszeczkę za bardzo przekombinowywałem, za bardzo chyba chciałem wam się przypodobać, może nie to, że wam się przypodobać, chciałem dogodzić za bardzo. No i to spowodowało, że moje pomysły nie do końca się sprawdziły, dlatego teraz trzeba troszeczkę się zreflektować. I będą się pojawiały również sporadyczne materiały w ciągu tygodnia z moją osobą, będą się pojawiały vlogi co tydzień. Jeżeli ktoś śledzi Facebooka, to już o tym wie, że będą ponownie Personal Olympie w każdy poniedziałek, zresztą ta aktualna już jest nagrywana, jest w chuj długa. Ja teraz dużo jeżdżę po Polsce, pracuję nad takim dość poważnym, fajnym projektem, który mam nadzieję, że Wam się spodoba i też może nie dokładnie to, o co chodzi w tym projekcie, ale elementy związane z tym projektem na pewno będziecie mieli również w tych vlogach, w tych Personal Olympiach. Dlaczego Personal Olympia teraz przecież już dawno po Sopocie? No, jeżeli nie śledzicie Facebooka, no to teraz się dowiecie. Mamy debiuty, tak? I ja będę się szykował pod debiuty. Nie, nie będę robił formy na debiuty takiej startowej, bo nie będę startował, ale po prostu trzeba jakoś wyglądać, a później po debiutach hardkorowa masa, ale to wszystko będziecie mogli się, o wszystkim będziecie mogli się dowiedzieć właśnie w materiałach tych Personal Olympia. Prócz tego będą również ponownie wracały materiały związane z merytoryką, ale nie będę robił czegoś takiego jak wiele osób, że będę tutaj Wam przedstawiał informacje jakieś z kosmosu, jakieś nazewnictwo, którego większość z Was i tak nie rozumie i czasami jak słucham, nie wszystkich, podkreślam, nie wszystkich, ale jak słucham niektórych osób, które same mówią o tych informacjach, to wydaje mi się, że znaczy ja odnoszę takie wrażenie i też dużo osób, z którymi rozmawiam na ten temat, odnoszą wrażenie, że ci ludzie sami nie wiedzą, o czym mówią, że to wszystko jest po prostu wyczytane, zero w tym doświadczenia, sama po prostu teoria. No i ja tutaj chcę to pominąć, chciałbym, aby troszeczkę się tutaj wyróżniać pod tym kątem, że jeżeli będziemy robić jakąś merytorykę, to ma być to merytoryka jakaś potwierdzona czymś, tak? Nie tylko samym czystym tekstem, nie tylko jakimś badaniem, Ja wiem, że w dzisiejszych czasach jest na to moda, ale dzięki temu, że aktualnie dużo czasu spędzam również z osobami, nie powiem dokładnie jakimi, musicie obejrzeć vlogi, żeby się dowiedzieć, ale ja też dzięki temu, powiem szczerze, naprawdę uświadamiam się w tym coraz bardziej i utwierdzam w tym, że wszystko wraca, słuchajcie, to tak krąży, czy diety, czy metody treningowe, czy cokolwiek związanego z naszym sportem, z naszym stylem życia, to wszystko wraca. To już wszystko kiedyś było, wraca pod nowymi nazwami, ale to już się dowiecie niebawem dokładnie, o co mi chodzi. W każdym razie wracają materiały luźne, jakieś moje przemyślenia, jakieś pierdoły też będą, bo wiem, że jest duże, duże grono osób, które po prostu lubi takie rzeczy. Vlogi będą Personal Olympie na razie. Jeżeli będziecie zainteresowani, może w przyszłości też będą jakieś inne, zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jaki będzie odzew na tą Personal Olympię, mam nadzieję, że pozytywny, bo też chcę ją zrobić troszeczkę inaczej, tak bardziej na luzie. Też w najbliższym czasie dużo się pozmienia w moim życiu. Myślę, że od nowego roku też będę się mocniej jeszcze angażował w to wszystko, żeby te materiały wyglądały jeszcze lepiej. Nie chodzi mi tutaj już pod kątem takim technicznym, że kupię nową kamerę czy coś. Jeżeli chodzi o kwestię mikrofonów, by the way, już jest wszystko ogarnięte, słuchajcie, i na materiałach z wywiadów, i na innych rzeczach już jest dźwięk ok. Zresztą tutaj Wam teraz wstawię dosłownie fragmencik jednego z wywiadów, jaki niedawno przeprowadziłem,
Konkurencja moja naprawdę bardzo duża. 33 zawodniczki w kategorii, wszystkie pięknie zrobione, naprawdę. Wybrać z tylu dziewczyn finałową szóstkę to jest naprawdę ciężka decyzja.
w którym już po prostu mikrofon był używany, tak? Więc będziecie mieli taką możliwość załapania czy zrozumienia, o co mi teraz chodzi, że już z dźwiękiem jest naprawdę w porządku. Uczymy się na błędach, ale mam nadzieję, że już więcej ich nie będzie, albo jak będą, to będziecie mi pomagać, będziecie mnie korygować. Chcę zrobić taki jak gdyby nowy początek, tak, żeby w ten 2017 wejść z nową energią. Chciałbym, żebyście wy mocniej się angażowali w cały ten projekt, żebyście w komentarzach pisali, czego wam brakuje, co byście chcieli, czego chcielibyście więcej. No bo to jest, to założenie miałem takie, że zrobię sobie portal, powiedzmy, o kulturystyce, o fitnessie, ale no wiadomo, że nie wszystkich to do końca interesuje, więc trzeba to wszystko połączyć i mam nadzieję, że pomożecie mi w tym, aby to wszystko się udało. I to było chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, żeby ten materiał też nie był za długi, żebym go zdążył za chwilę obrobić i od razu wrzucić na kanał, żebyście mieli coś do oglądania w piątek. To jest to i jeszcze tylko taka informacja na szybko, że jeżeli kogoś to interesuje, no to Dzisiaj jest Black Friday, tak, czyli Czarny Piątek i z tej okazji macie 20% rabatu zarówno na stronie www.trec.pl, jak i na stronie z ciuchami Trecwear też są te rabaty. Tak, to jest reklama. <laughs> Dobra, to by było wszystko. Mam nadzieję, że pozytywnie odebieracie ten materiał, że mam nadzieję, że będziecie pozytywnie zaskoczeni tym, w którą stronę to będzie wszystko szło i mam nadzieję, że razem będziemy to wszystko fajnie tworzyć, a pogoda jest dzisiaj bardzo ładna, więc nie pozostaje nic innego, jak tylko cieszyć się z tego, co mamy. Pamiętajcie, bądźcie pozytywni, cieszcie się z tego, co macie, ale nie bądźcie nasyceni tym, co macie, bo prawda jest taka, że jeżeli ktoś dojdzie do etapu, w którym powie: ok, jestem spełniony, to tak naprawdę w tym momencie kończy się jego rozwój, a do tego nie możemy dopuścić. Dobra, trzymajcie się, elo.